Cześć, mam na imię Dorota. 6 lat temu powołałam do życia Fundację Rasowy Kundel. Od tego czasu uratowaliśmy setki zwierząt i nadal będziemy je ratować. Przez lata doświadczaliśmy bezsilności, cierpienia, niesprawiedliwości. Dlatego dziś jesteśmy gotowi na zmianę. Na zmianę, której Ty możesz być częścią. Dziś startujemy z kampanią Pies to przywilej. Uruchamiamy zbiórkę, która zasili Ogólnopolski Fundusz do walki z bezdomnością i cierpieniem zwierząt. Środki z funduszu pozwolą na realizację programu profilaktyki bezdomności zwierząt w całej Polsce. Fundusz będzie dostępny dla innych organizacji, dla osób, które pomagają lokalnie, dla gmin. Naszym długofalowym celem są puste schroniska. Wyobrażasz sobie ten dzień? My tak. Dlatego zapraszamy Was do współtworzenia tego projektu. Chcemy, aby dotarł on do jak największej liczby osób, którym los zwierząt jest tak bliski jak nam. Teraz jest szczególny moment, ponieważ wiele osób jest zaangażowanych w sprawę zwierząt. Potrzebujemy wsparcia, potrzebujemy siły, potrzebujemy trochę szczęścia, żeby zrealizować ten cel. Dlatego jeżeli uważasz tak jak my, że pies to przywilej, bądź częścią naszej kampanii.